Cześć, witam Was na kanale Roki Fish Boa. Dzisiaj kolejna rzeka, tym razem jest to Narew, jestem nad Narwią w okolicach Łomży. Miałem inny zupełnie plan na ten spływ. Czekajcie, zobaczcie sobie na tą rzekę. Tu w ogóle są wędkarze, to na tych naszych rzekach to bywa, że to jest rzadkość. Wierzcie mi, że czasami 20 km rzeki nie spotkasz nikogo, a tu już widzę dwóch. Tu już się chlapnęło coś przed chwilą, więc naprawdę dobrze to rokuje. Chciałem popłynąć bardziej przyjściowy odcinek, polować na sandacza, bo dużo, dużo dzisiaj będę łowił w nocy, a w nocy o tej porze roku, dzisiaj jest prawie że listopad. O tej porze roku w nocy, no to co, tylko sum i sandacz, no cóż innego ci tu może wziąć, no kleń jeszcze tam od biedy, tak? No i dobra, chciałem tam popłynąć, ale odezwał się do mnie na jerku, bo zadałem takie pytanie, pomóżcie Narew, podpowiadajcie, i kolega Bogusław się do mnie odezwał, zorganizował mi całą logistykę, pokazał mi rzekę na mapach, wytłumaczył co, gdzie, jak i zdecydowałem się jednak właśnie pojechać na górny odcinek, a ten niższy sobie zostawię na inne lata, bo mam zamiar jeszcze troszeczkę w swoim życiu połowić. No i dzisiaj płynę całą, no teraz jest godzina 12, wyruszę za 20 minut, będę płynął gdzieś tam w okolicach od wpół do 13. Chcę popłynąć całą noc, nie wiem, czy będę noc płynął, to się okaże dopiero, bo to jest nieznana dla mnie rzeka, tam wiem, że ona będzie kręcić później, więc na pewno nie będę wariatem, nie popłynę w nocy na rzece, której nie znam. Taki mam na to plan. A i co jeszcze? Pozwolenie. Nie jesteśmy na wodzie PZW. Jesteśmy na rzece Wód Polskich i jakże ciekawa i miła niespodzianka. 15 zł zezwolenie. Chyba nawet nie wiem, czy nie 15. Ja za 3... Ja cię, drobnica. Tutaj szaleje drobnica. 30 zł za 3 dni łowienia zapłaciłem. Ludzie złoci. Ja tak chcę wszędzie. Ja tak chcę wszędzie po prostu. Są grosze. To są grosze. Dobra. Plan jest taki, żeby łowić tutaj więcej niż tu jechałem. Jechałem w jedną stronę 6 godzin, z powrotem pojadę 6 godzin, więc plan taki, żeby łowić więcej niż 12 godzin. Plany planami, potem się robi w nocy zimno, robi się 3 stopnie i już mi morale opadają. Jak jeszcze ryba nie bierze, to już wtedy chce się wracać do ciepła. No tacy jesteśmy, miękcy, miękcy. Dobra, dość gadania, ja się ubieram i ruszam na tą wodę. Najbardziej to mnie ciekawi, Boguś mówił, że tutaj są takie doły po 6 metrów, nie? I ja muszę to zweryfikować. Ja to muszę, ja nie mogę uwierzyć, że w tej małej rzeczce są doły po 6-7 metrów. Sorry za wiatr. Może to jakoś odszumie, nie? Wiem, że wieje. Dobra, ruszam.
Pierwszy taki przymusowy postój w przepięknym miejscu tutaj, przepięknym, jak na tą rzekę. Naprawdę tu aż pachnie rybą w nocy. Chętnie bym sobie tutaj został nawet na dłużej. No ale, bo tu jestem, żeby płynąć sobie dalej. GoPro nie działa, także na 100% nie będzie zarejestrowane żadne branie żadnej ryby stąd. To już jest pewne, chyba że w nocy na iluminatory. No chyba mam niedoładowanego powerbanka i to jest przyczyna najprawdopodobniej tego właśnie zdarzenia. Generalnie porażka, takie niedopilnowanie, no ale dobra. Okej, łowimy dalej. Jakieś 2 godziny spływu za mną. Jedno tylko delikatne branie na dużą gumę, ale naprawdę delikatne. Guma była w kolorze szczupaka, więc możliwe, że sandacz chciał odstraszyć konkurencję. Diabli to wiedzą, może okoń. Woda bardzo ciekawa, szczupakowa. Jest tu kompletna cisza. Nie ma ludzi. Spokojnie sobie płyniesz. Wiecznie 3, 2, 4 metry. W porywach 5. No, kamieni tu raczej nie było. Taka sama glina, piach. I tu musi być naprawdę rybka. Ciekaw jestem, jak ci, co tutaj łowią, jakie mają opinie. Ale spotkałem tam na górze 3 wędkarzy. Tutaj niżej jeszcze nie, na szczęście, więc płynę sobie w samotności. Szukam takiego ciekawego jednego miejsca pod sandacza na nockę i tam będę chciał wieczór spędzić. Ognisko sobie tam zrobię, zrobię sobie kolację. No i zobaczę, czy w nocy popłynę, czy nie. Tu ewidentnie jak na razie widać, że tą wodą można płynąć w nocy bez najmniejszego kłopotu. Jeżeli będzie dosyć jasno, to sobie popłynę. Jak nie będę nic widział i będę się czuł niepewnie, to sobie zostanę w miejscu. Dobra, płynę dalej. Słuchajcie, co się przed chwilą wydarzyło. Szedłem sobie na brzeg i myślałem, taka ciekawa burta, ale znalazłem miejsce, gdzie mogę stanąć, więc stoję. Zszedłem z jednej strony burty, z drugiej z uchwytu spadł mi kij. Więc ledwie złapałem za szczytówkę, bo ten kij się już prawie cały zatopił. No ale okej. Stoję sobie na tej półce i w pewnym momencie obślizgnęła mi się noga. I dosłownie wpadłem po granicę spodnia butów do wody. No stałem, ja tego nie widziałem, ale stałem sobie gdzieś po uda na takiej półce glinianej. Ale to była taka drobna tylko półka i ewidentnie troszeczkę w bok jakbym stanął, to bym się zapadł. I tak się <laughs> właśnie stało. Wpadłem do wody.
Ale szczęście w nieszczęściu, dosłownie na pogranicze spodniobutów. Aż musiałem sprawdzić, czy dokumenty, czy telefon, czy wszystko ocalało. A widzę, że mokre tutaj jeszcze. Muszę to przełożyć chyba, bo mi nawilgotnieje. No, trzeba to przełożyć. No i po prostu masakra, tak? Zaraz mu kołowrotek będzie mokry, to jest pęclamer, on jest szczelny wcale. Więc naprawdę kapa, nie? Naprawdę ciężko. Mały, ale też. Czyli jednak biorą. A już, już, już. Ach. Czekaj. Na pewno się nie nudzi.
A co pana tu przyniosło aż ze Śląska?
Słucham?
Co pana ze Śląska tu przyniosło?
Wie pan co, ja pływam sobie po wielu rzekach Polski.
A, w ten sposób.
I no dziś akurat Narew. Miałem płynąć ujściowy odcinek miejsc i mówię, ten przyujściowy sobie zostawię na inny czas.
No.
A dzisiaj zrobię ten. Ja mam takie założenie, żeby łowić dzisiaj dłużej niż jechałem tutaj, tam i z powrotem.
Rozumiem.
Ale nie wiem, czy się uda, bo dziś...
A gdzie pan śpi?
Słucham?
Gdzie pan śpi?
Prawdopodobnie dzisiaj nigdzie.
A, myślałem, że wynajęta gdzieś kwatera.
Nie, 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 nie. Jak ja zawsze śpię w aucie.
Aha, w ten sposób.
Jakoś tam się poskładam. Szkoda mi, chyba co kwatery stówę kosztują i szkoda na to kasy.
Tak, tak samo. Tak, to zdecydowanie można w samochodzie się przespać. A jeszcze jedno. I co, już wraca pan jeszcze czasami na tą rzekę, czy nie? Którą pan przepłynie?
Wie pan co, ja mam 40 lat i ja sobie w głowie układam takie rzeki na lata następne.
Rozumiem.
I na przykład już dobrze wiem, że Wisłok odwiedzę. Na Dunajec regularnie jeżdżę. Nigdy nie pojadę nad Wieprz. Nigdy nie pojadę nad Nysę Kłodzką. I nad San pojadę jeszcze raz za Głowacką i to będzie ostatni raz. I są rzeki, które po prostu nad Pilicę na 100% pojadę, jak będę starszy. I właśnie chodzi o to, że w głowie sobie układam, gdzie w przyszłe lata jeździć, gdzie było pięknie, gdzie ładnie.
Które ciągną.
To o to tu chodzi, nie?
Zmierzam do tego, że może w przyszłości się latem spotkamy.
Tu na pewno już nigdy nie popłynę.
Jasne, rozumiem. To wszystkiego dobrego.
To wzajemnie, dzięki. Przede mną noc, robi się wieczór, zaraz sobie chyba będę robił ognicho, ale nie wiem, na razie nie chcę mi się nic zrobić, po prostu chcę mi się tylko płynąć. Przede mną nocka cała.
No i spróbujemy tutaj z tymi sandaczami mimo wszystko. Idzie źle. Idzie źle na razie. Jedno branie na tak piękną rzekę, ale co spotkałem wędkarzy, to prawie nikt nic nie miał. Nawet brania, więc no pływadełko tutaj dzisiaj wygrywa pod tym względem. Ale nie zawsze tak jest, ale dobra, nieważne. No rzeka ciekawa jest, powiem wam szczerze, że kurczę, no jakbym miał taką pod nosem, to bardzo bym się cieszył. Nie jest ona dla mnie taka idealna, tak jak już widywałem rzeki, które są bardziej pode mnie, gdzie ja widzę więcej tych kamieni, ale ona jest przepiękna. Uważam, że tutaj naprawdę można sobie spędzać miło czas i przede wszystkim tu jest ekstremalnie dziko. Jest godzina 20, dopłynąłem do tego największego zakola, który tutaj jest. No i decyzja jest taka, że nie mogę płynąć dalej. No bo nie znam tej wody i trochę dygam. Są tu podobne jakieś wiry w niektórych miejscach. No a widoczność plus taka lekka mgła jest naprawdę niezbyt duża. I dygam, będę musiał tu czekać do świtu. Miejscówka jest świetna pod sandałka, więc będziemy łowić tu z ręki. Ale najpierw muszę zrobić ognisko. Okazało <laughs> się, że jak wpadłem do tej wody, to jednak wlało mi się trochę i później okazało się, że mam mokre plecy, mam mokry tyłek. Generalnie robiło mi się coraz zimniej. Muszę zrobić jakkolwiek tutaj ognisko i jakoś spowodować, że te ciuchy mi troszeczkę wyschną. Albo na mnie, albo na ognisku. Jakoś to muszę zrobić. Robię też sobie tutaj w końcu posiłek. Nie jadłem już od dawna. Nie jadłem od naprawdę dawna. Ale ta wyprawa jest ekstremalna, powiem wam szczerze, jestem na totalnym odludziu, sam tu siedzę sobie w miejscu naprawdę dobrym i zakładam, że mogą to przyjść sandacze. Będę tu łowił na gumki, ale to za chwilkę. Dobra, idę robić jedzenie, ale najpierw robię ognicho. Nie udało się ognia rozpalić, ale czajnik jest. Paróweczki nie wiem, czy widać. Parówki są. I najważniejsze danie dnia. Śledziki sobie wziąłem. I to mi najbardziej będzie tu smakować. I jaki ja jestem zziemnięty. Jest godzina 4:30. To była ciężka noc. Spałem tutaj. Jak jestem wykończony, Boże. Spałem na tym fotelu. No bo oczywiście nie mam namiotu. Nie mam śpiworów, dziwnych takich niepotrzebnych rzeczy. No i przykimałem tu z 5 godzin, jest 4:30, lekko siąpiło na mnie. Musiałem się jakoś ratować. Sorry, ja zawsze jak się obudzę po takim przemarznięciu totalnym, to jestem półprzytomny i niepełnosprawny do końca fizycznie, bo tracę równowagę, mam takie jakieś dziwne objawy. To jest mój termofor, co jakiś czas sobie robiłem tutaj.
Ciepłą wodę, nie gorąco, jak ktoś chce robić takie rzeczy, to nigdy w wrzątku nie może wlewać, pamiętajcie. Ale popełniłem błąd, bo tak już mi moja czapka, uszatka mocno się napełniła siąpiącym deszczem, że postanowiłem ją w mojej kuchence. Ciekawe, może będzie widać. O, w mojej kuchence postanowiłem ją troszeczkę poprawić. I włożyłem ją do kuchenki delikatny ogień, żeby troszeczkę podwyższyć temperaturę i żeby wyparowała woda. I co się okazało? Okazało się, że czapka uchatka przepaliła mi tutaj mój garnuszek, przez to ja już na pewno tu nie zagotuję wody, bo muszę to całkowicie wydrapać w domu. A po drugie, nie wiem czy widać, z której strony, ale chyba z lewej, ja pokażę. Powinno widać, wypaliło mi dziurę w czapce. <laughs> No i takie przygody początkującego światowego globetrottera. Dobra, ale pierwsze koty za płoty, jakieś tam ubytki sprzętowe zawsze muszą być tego typu. Jest 4:30, obiecałem sobie, że o tej porze wstanę. Dobra, obiecałem sobie, że wstanę o godzinie 3. Ale wolałem trochę się przespać, bo ostatnio mało śpię. Żeby jako tako wrócić później do domu i nie rozwalić się gdzieś o drzewo. A swoją drogą, jak tu jechałem, to uczestniczyłem to kobieta przede mną miała stłuczkę drogową. Znaczy stłuczkę, nie miała stłuczki. Wpadła w poślizg i walnęła w barierkę. No i półtorej godziny jej tam troszeczkę pomagałem. No ale nic się nie stało poważnego. Tylko tam auto oczywiście się zniszczyło. A właśnie, taka <laughs> ciekawostka, to była jakaś Yariska z 2001 roku. Został przód zniszczony. A ja mówię, no nie ma opcji, żeby pani tu miała autokasko, w związku z tym ona mówi, że ma, że pierwszy raz opłaciła na to auto autokasko, bo mówi, jakieś tanią oferty zaproponowali i wzięła. I dostała autokasko, ale dobra, to jest nieistotne. Już majaczę z powodu tej nocy. Jest 4:30, idę sobie na szczyt tej górki, to jest najlepsze miejsce tutaj. Jak tutaj dopłynąłem, to nie widziałem go, ale teraz już tak jest troszeczkę jaśniej i widzę, jak się układa. I chciałbym tu z godzinkę jeszcze porzucać, potem muszę jechać, bo nie zdążę. Muszę być przed 11 w aucie, żeby zdążyć w miarę do domu. No i mogę nie zdążyć. To mam jeszcze, jestem w połowie spływu, nawet może nie. Dobra. Tak wygląda świt nad Narwią. Jestem spakowany, teraz w końcu przyjrzałem się temu miejscu w takim świetle, no powiedzmy, że już dziennym. No i gdybym miał jeszcze... O kurczę, chyba. Gdybym miał szansę jeszcze raz tutaj documować, to w zupełnie innym miejscu bym zrobił biwak.
No, błąd, ale co zrobisz? Co zrobisz? Dobra, ja się pakuję, wbijam na belly i płynę sobie na drugą stronę tego przepięknego miejsca. A tu jest takie zastoisko. No i będę próbował jeszcze tutaj za sandaczem gumka, może jakiś szczupak, a potem płynę już do auta. Stał jakieś 6 godzin może. Coś koło tego. Jest już gdzieś godzina 9. Dołowiłem jednego mikroszczupaczka. Bez brań. Płynę w deszczu cały czas, ale powiem wam szczerze tak, woda ma temperaturę 7 stopni. Na mnie cały czas kropi delikatnie deszcz. Przemoknięty. Ale przemoknięty skafander, natomiast ja w środku jestem suchy, czyli cała bielizna, wszystko mam suche i mam pełen komfort termiczny. I tak już od godziny leję. Mówiłem coś o komforcie cieplnym, powoli zaczynam go tracić, ale w ogóle się nie przejmuję. Zostało mi jakieś 2-3 godziny. Spokojnie sobie dopłynę, nie wierzę w ogóle w rybę, nie ma chyba na to już żadnych szans. Ale potrzebowałem się tak trochę zmęczyć na rybach. Trochę się tak naprawdę wciorać. Nawet nie będę narzekał, bo nie jest aż tak fatalnie. Bywały gorsze wyprawy. Najgorzej to by mnie teraz wkurzyło, gdybym gdzieś musiał przenosić sprzęt. A nie zapowiada się na to. O, dobra, kończę nagrywkę, bo jest bardzo fajne szczupakowe miejsce. Ja już odpuściłem sobie łowienie. I tak od godzinki drełuję płetwami, żeby dopłynąć do mety. No, zwyczajnie mam dość. Takie małe podsumowanie, bo za chwilę będę przy promie i będę przy samochodzie. I jakby to podsumować? No, z rybami słabo, <clears throat> ale to jest norma, ja się tym w ogóle nie przejmuję. Poznałem sobie tą rzekę piękną. No jest naprawdę, jest bardzo ciekawa. No nie jest najpiękniejsza z wszystkich, które dotąd widziałem, ale ma coś w sobie, coś takiego, że chętnie bym tutaj jeszcze raz wrócił. Czy to się uda zrobić? Nie wiem, może za 10-15 lat. Bardzo ciekawą wodę mają tu miejscowi, cała ta Łomża, jak oni sobie tutaj jeżdżą. Fajna woda, ale powiem szczerze, o wiele fajniejsza, gdy ma się środek pływający. Jest to jedna z takich rzek, gdzie uważam, że belly boat jest gorszy od łódki, bo jest tutaj bardzo głęboko. Spokojnie łódką można sobie pływać, jak tylko człowiek chce, czy pontonem. Bez obaw, że o coś przyszoruje na dnie, a jest dużo takich miejsc, gdzie warto byłoby na kotwicy stanąć i je obławiać. No, bardzo fajna rzeka. W ogóle wyprawa całkiem mi się podobała. Musiałem przedwcześnie, musiałem kończyć, już przemokłem cały.
No ale dobra, nie ma co narzekać. Fajna wyprawa. Dobra, ja idę ogarniać już transport, wracam na chatę. Trzymajcie się, na razie, cześć.